Wybieramy klienta. Przechodzimy w moduł trening. Jeżeli logujecie się pierwszy raz, tutaj będzie puste pole, więc należy przejść do konfiguracji. Klikamy szablony treningów, edytuj. Klikamy nowy szablon. Jak widzicie, szablony treningów przyjmują formę tabeli i pozwalają na dowolne ich tworzenie. Wpisujemy nazwę szablonu, nazwiemy CrossFit, kolumna AMRAP. Zapisujemy. Mamy szablon CrossFit. Dodajemy kolejny. Nazwa szablonu trening, kolumna ćwiczenie, liczba serii razy powtórzeń, obciążenie, uwagi. Zapisujemy. Mam dwa szablony treningów, CrossFit i trening. Teraz tak, dodajecie oczywiście sobie szablony według siebie, dostosowując je do takiej formy, jaką wykorzystujecie przy pracy z waszymi klientami. Wracamy teraz w klienta, klikamy klienta, klikamy moduł trening. Na dole wybieramy nasz szablon. Pierwszy, jaki wybiorę, to CrossFit. Mamy AMRAP. AMRAP dziesięć minut, dziesięć podciągnięć, dziesięć push press, trzydzieści kilo. Dodajemy wiersz. Jeżeli chcemy, żeby to było w jednym wierszu, wysyłamy. Klient otrzymuje od nas trening w takiej formie. Możemy oczywiście dodawać dużo więcej e, liczby wierszy. Wybierzemy teraz szablon trening, ćwiczenie, wyciskanie na ławce płaskiej.
Seria cztery razy dziesięć powtórzeń, obciążenie siedemdziesiąt pięć procent. Uwagi, powiedzmy brak. Dodajemy drugie ćwiczenie. Wyciskanie hantle, skos dodatni, cztery razy dziesięć, hantle szesnaście kilo. Brak, dodajemy. Mamy tutaj dwa, oczywiście można dużo, dużo więcej. Klikamy wyślij i trening tutaj jest rozpisany. Możemy sobie przesuwać, czyli mamy wyciskanie na ławce płaskiej, cztery serie, obciążenie, uwagi brak. Można przestawić ekran, żeby było bardziej czytelnie. Jeżeli chcemy skopiować dany trening i nanieść jakieś wartości, możemy kliknąć tutaj na te trzy strzałki. Wtedy od razu nam się skopiuje. Możemy zmienić trening w AMRAPie. Zrobimy teraz czterdzieści kilogramów. Wysyłamy, klient dostaje kolejny trening. Możemy usuwać poprzez kliknięcie krzyżyka. Zawsze dostajemy powiadomienie, czy chcemy usunąć wybraną wiadomość. Usuwamy. Dodatkowo, jak już stworzycie swoje szablony, co ułatwi Wam bardzo pracę, e, możemy również wysłać zdjęcie bądź plik. Jeżeli rozpisujecie jakiś trening w formie w Wordzie, czy w P D F-ie, czy w Excelu, możecie również go w tej formie wysłać.